Hej, witam Was w kolejnym odcinku z serii Maluj ze mną. Ostatnio na Instagramie zadałam pytanie, co chcielibyście zobaczyć w następnym tutorialu. Były dwie jednoznaczne odpowiedzi. Albo ciało, albo jak namalować kwiaty. I właśnie na tych kwiatach się dzisiaj skupimy, a posłuży nam do tego jeden z moich obrazów, który jest jeszcze nieskończony. Tak jak widzicie, na obrazie do skończenia nie są tylko kwiaty, jest również koszula, jak i kawałek ciała. Te elementy wykonam po tutorialu, a efekt całej pracy będziecie mogli zobaczyć na Instagramie. Dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na kwiatach oraz na fragmencie tła. Na obrazie aktualnie jest delikatny szkic kwiatów. W tym momencie troszeczkę go wzmocnimy, żebyście widzieli kierunki, w jakich będziemy malować. Do zrobienia szkicu będę używała farby Burnt Umber z firmy Van Gogh numer czterysta dziewięć. Zmieszamy ją z terpentyną, żeby uzyskać bardzo transparentną mieszankę. I właśnie tą mieszanką będziemy robić szkic.
Do dzisiejszych kwiatów będziemy używać farb, które dostałam w paczce od sklepu Matejko. Wiele z nich jest mi jeszcze nieznanych, więc skupię się teraz na wyborze palety, a potem pokażę Wam, które farby wybrałam. Do malowania będziemy używać palety wielokrotnego użytku. Bardzo ją polecam. Parę słów o tym, dlaczego w taki sposób rozmieściłam kolory na palecie. Będziemy używać różnych odcieni barw, dlatego w trzech miejscach jest biały, ponieważ każdy będzie dopasowany do innego odcienia i dzięki temu nie będą nam się mieszały te barwy. Dodatkowo z wybranych kolorów zrobię jeszcze takie kolory jakby poboczne, które również będziemy używać w obrazie. Do rozmieszczenia kolorów najlepiej użyć szpachelki. W tym momencie skupimy się na wykonaniu medium do farb olejnych. Mi osobiście będzie zależało na tym, żeby obraz szybciej wysechł. W tym celu użyję właśnie tego liquinu. Wlewamy go do pojemnika. Następnie, by zwiększyć delikatnie połysk farby, dodamy do niego gotowany olej lniany, nie żałując ilości. Dodatkowo troszkę werniksu i całość dopełniamy terpentyną bezzapachową. Oczywiście możecie użyć też inną, ale ja najbardziej lubię tą, bo mało śmierdzi. Wszystko mamy przygotowane, więc zaczynamy malować. W pierwszej kolejności skupię się na zaznaczeniu najciemniejszych punktów na obrazie, czyli będą to środki pączków kwiatów, jak i również w niektórych miejscach cień, który będzie padał z płatka, który znajduje się na przykład na górze.
Na obrazie ważne jest to, żebyśmy sobie ustalili, z której strony pada nam słońce. Tutaj na obrazie słońce będzie nam padało od lewej strony na prawą, więc automatycznie lewa strona będzie jaśniejsza, a prawa ciemniejsza. Jak możecie zauważyć, farba, którą aktualnie nakładam, jest mocno rozwodniona medium, które wcześniej wykonaliśmy. Dosyć transparentna, dzięki czemu szybko nam wyschnie i nie będzie się mieszała z farbą, którą będziemy nakładać potem. Po zaznaczeniu najciemniejszych miejsc będziemy nakładać białą farbę. Yy, najlepiej, żeby to był czysty odcień, ponieważ w momencie, kiedy go już nałożymy na płótno, potem nie będzie takiej sytuacji, że będzie on nam się brudził z inną farbą. Ja w tym celu używam pędzli z firmy artistick. Są już, <laughs> jak widać, dosyć mocno zużyte przeze mnie. To dlatego, że po prostu są genialne, więc bardzo Wam je polecam. Jest to dosyć miękkie włosie, którym możemy nakładać grubą warstwę farby i dodatkowo robi nam to też bardzo fajną strukturę. Kwiaty, które będziemy dzisiaj wykonywać, yy, będą w takiej mocnej abstrakcji, nie będą takie idealne. Dodatkowo dzięki temu zabiegowi będą świetnie się łączyły z tłem, które również nie jest takie idealne. Więc możemy zacząć nakładać farbę w najjaśniejszych miejscach. Ja osobiście staram się nakładać dosyć grubą warstwę farby, ponieważ chcę, żeby również była mocno zauważalna właśnie jej struktura. Zrobimy taki efekt trzy D. Przed użyciem farby możecie sobie rozdrobnić ją z medium, które wcześniej zrobiliśmy. Pamiętajcie, żeby nie dodać medium za dużo do farby, ponieważ straci ona na gęstości i nie będzie dobrego krycia, a dwa, że będzie za rzadka i nie będziemy w stanie wykonywać nią tych wszystkich fajnych struktur trzy D.
Biel rozłożyłam w miejsca, które chcę, żeby były najjaśniejsze. Aktualnie zacznę nakładać kolory takie mm, poboczne, że tak powiem, które będą dopełnieniem całej gamy kolorystycznej na obrazie. Dodatkowo tymi kolorami będę starała się już nadać kształt każdemu z płatków. Dla przykładu w tym miejscu nie dajemy już białego koloru, ponieważ cały ten płatek będzie znajdował się po prawej stronie, czyli miejsce, gdzie będzie zdecydowanie mniej światła i z automatu te płatki będą ciemniejsze. Jak widzicie, nasze kwiaty już fajnie nabierają kształtów. Aktualnie skupimy się na y, mocniejszym wyprowadzeniu cienia, jak i również nałożeniu światła. Do tego będę używała pędzel z firmy Tintoretto. Jest świetny, jeżeli chodzi właśnie o małe szczegóły. W opisie oczywiście będziecie mieli link, gdzie możecie zakupić te pędzle. Jeżeli chcecie, żeby Wasz obraz był bardziej taki troszkę malarski, czyli styl, w który właśnie idziemy, starajcie się, żeby pociągnięcia pędzla nie były takie proste, czyli nie robimy takiej linii, prawda? Bo potem zrobi nam się taka płaska, niefajna bryła, ale za to możemy się troszkę tym pędzlem pobawić, czyli zmienić troszeczkę strukturę. Dzięki temu te kwiaty też nie będą takie idealnie proste, no bo tak też jest z kwiatami, że w naturze jednak te krawędzie nie zawsze są takie idealne od linijki.
A teraz moja ulubiona część, czyli chyba jeden z ostatnich etapów malowania kwiatów, ponieważ będziemy w tym momencie troszeczkę blendować te wszystkie kolory, no i dopełniać niezamalowane miejsca. Pewnymi ruchami będziemy nakładać białą farbę. Z ciemniejszych punktów możemy robić przeciągnięcie do czubka płatka. Oczywiście w zależności tam, gdzie będzie się znajdowało światło. Tak samo nie musimy się martwić, jeżeli nam się nabierze za duża ilość farby, no chyba że Wam skropnie na biustonosz, który robiliście parę dobrych godzin, to wtedy jest problem, ale z tym też sobie poradzimy, bo po prostu zmyjemy to benzyną ekstrakcyjną, którą każdy z Was powinien mieć swoją drogą zakupioną, ponieważ świetnie czyści ubrania, jak i <laughs> ewentualne właśnie takie plamy na przykład na obrazach. I nie ingeruje za bardzo w farbę w momencie, kiedy jest już ona oczywiście sucha. Także powracając, nie musicie się martwić, jeżeli nałożycie za dużo farby na kwiatek, ponieważ zrobi się bardzo fajna strukturka. W trakcie nakładania farby starajcie się, żeby Wasz pędzel nie był kierowany w tym samym kierunku cały czas. Fajnie, jeżeli będziecie zmieniać jego położenie, jeżeli będzie się więcej działo troszeczkę na tych kwiatkach, zdecydowanie będzie to bardziej atrakcyjne w odbiorze. Wiecie, też możecie to troszeczkę potraktować jako zabawę. Nic w malarstwie nie musi być idealne. No chyba że malujemy hiperrealistycznie, to wtedy jak najbardziej. Ale tutaj robimy troszeczkę abstrakcyjny obraz. Jeżeli chodzi oczywiście o kwiatki, bo akurat twarz delikatnie zahacza o realizm, ale tutaj robimy właśnie to przełamanie, w którym możemy się pobawić. Dzięki temu, że wcześniej nałożyliśmy białą farbę, w niektórych miejscach już nie musimy nic więcej robić, ponieważ tylko byśmy ją zabrudzili. Jeżeli Wasz pędzel się już za bardzo pobrudzi farbą, spokojnie możecie sobie go wymyć w medium, które wcześniej wykonaliśmy.
i wytrzeć w jakąś szmatkę. Dzięki temu pędzel jest czysty i kolor, który będziemy nabierać, również będzie czysty, nie przybrudzony żadną wcześniejszą farbą, którą używaliśmy. Dobra, kwiatki na tym etapie są już skończone. Teraz będę zajmowała się rozdrobnieniem farby pod kolor tła i sobie je tutaj przeciągniemy, a następnie fajnie złączymy z kwiatkami.
To jest już nałożone. Teraz zaczynamy ostatni etap, czyli łączenie ze sobą tych dwóch światów.
Kwiaty są już skończone. Ja teraz zabieram się za malowanie reszty obrazu. Cały efekt końcowy będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie, gdzie serdecznie Was zapraszam. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej technice, czy Wam się podoba. Oczywiście nie jest to jedyna technika malowania kwiatów, którą Wam pokażę, będzie ich zdecydowanie więcej w następnych tutorialach. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, a my widzimy się w następnym odcinku.